No a tutaj najbardziej niesamowity kamyczek dzisiejszego dnia. Jest to też rodzaj skrzemieniałego drewna, a dokładniej paproci. Częściowo, jak widać, jest zagatyzowana. Jest to najładniejszy okaz, jaki udało mi się kiedykolwiek znaleźć. Właśnie jeżeli chodzi o paprocie. Jest niesamowity. Skrzemieniały, przerośnięty kwarcem i jak widać tutaj jeszcze miejscami chalcedonem. No zobaczcie. Jest po prostu cudowny. Piękny. Miodzio.